Witam. Dzisiaj omówimy zabudowę łączników w korpusie w sposób ręczny z ustawionymi warunkami. Aby rozpocząć wbudowywanie tych naszych łączników do korpusu, w pierwszej kolejności musimy sprawdzić, czy odznaczone są łączniki w korpusie. To jest warunek bezwzględny na to, żeby tą operację wykonać. Przejdziemy sobie teraz do wieńca dolnego i w wieńcu dolnym przygotujemy warunki. Wybieramy zmienne. Pierwszy warunek to zrobimy łączniki z prawej strony. Nazwę to LP. Ustawię wartość tego warunku na 1. Analogicznie zrobimy jeszcze łączniki z lewej strony i też ustawimy wartość na 1. OK. Następnie weźmiemy kołek konfirmatę i położymy tak, żeby to miało styczność z wieńcem dolnym. Jest ustawione na -9, więc powinno złapać. Wchodzimy do wieńca dolnego, przechodzimy do łączników, przejmujemy łączniki, kołek z konfirmatą i ustawiamy standardowo 0, połowa szerokości, połowa głębokości i długość na szerokość płyty. OK. I tak ustawione łączniki skopiujemy i ustawimy na końcu płyty. Jedynie w tej chwili musimy w inteligencji ustawić odbicie lustrzane. OK. I teraz damy warunki. Łączniki z lewej strony, warunek, wybieramy teraz zmienną, strona lewa równa 1. I teraz to samo zrobimy z drugiej strony, tylko tutaj zmienna to będzie strona prawa, też na 1. I tym sposobem mamy ustawione łączniki we wieńcu dolnym, konfirmaty z kołkiem. Teraz je sobie schowamy. Idąc do zmiennych ustawimy teraz stronę prawą na 2, stronę lewą na 2 i łączniki nam zniknęły.
Zabieramy się teraz za mimośrody z kołkiem. I znowu wchodzimy do wieńca dolnego. Przejmujemy i ustawiamy 0, połowa szerokości, połowa grubości płyty B. Kopiujemy na końcu płyty. Zastosuj. Wchodzimy w inteligencję. Tu mamy dobrze ustawione, tu mamy dobrze ustawione, więc tylko bierzemy sobie odbicie lustrzane i warunki. I znowu strona lewa równe 2. Przypominam, że tak ustawiliśmy w tej chwili, więc będą widoczne te łączniki w tej chwili. I już mamy w tym momencie ustawione mimośrody. Spróbujmy sobie teraz przekręcić tą szafkę trochę, żeby było widać wieniec dolny. Idziemy do wieńca górnego. I ważna jest ta kolejność. Łączników na razie nie przejmujemy, przejmujemy pierw zmienne. W pierwszej kolejności zastosuj z innego obiektu te nasze zmienne, łącznik prawy, łącznik lewy. Teraz przechodzimy do łączników. Zastosuj z innego obiektu. Mamy. I zobaczmy teraz, czy jest to prawidłowo. Już widzę, że nie. Mamy obrócone z wierceniem na zewnątrz. To jest dobre rozwiązanie, ale chcę, żeby to było odwrotnie, żeby były otwory od środka. W związku z tym przechodzimy do wieńca górnego. Wchodzimy w inteligencję łączników. Łącznik drugi obrócony ma być. Tak, dobrze. I teraz w drugim przypadku to samo.
Po przeliczeniu szafki <clears throat> otwory są już z właściwej strony widoczne. Została nam jeszcze przegroda pionowa. Pozioma, przepraszam. Przegroda pozioma, którą też uzbroimy w te nasze łączniki. Wybieramy przegrodę i znowu zaczynamy od zmiennych. Przechodzimy do łączników i w tej chwili mamy łączniki już w całym korpusie zabudowane. Przełączmy sobie w tej chwili na zmiennych na mimośrody. Mamy mimośrody w tej chwili w całej szafce. I teraz możemy zacząć rządzić łącznikami po swojemu. Załóżmy, ta strona prawa jest stroną widoczną. Przy tak ustawionych zmiennych możemy po stronie prawej dać mimośrody, a po lewej zostawić konfirmat i kołek. I proszę zobaczyć. Jest wymienione. Z jednej strony mamy tak, mimośrody, z drugiej strony mamy konfirmaty. Ilość tak zaadoptowanych łączników, rodzajów tych łączników jest nieograniczona, czyli jeżeli weźmiemy sobie kabineo czy same kołki drewniane, to możemy to w ten sposób w szafce wzorcowej wstawić i w każdej chwili w całym projekcie możemy wymienić, czy w poszczególnych szafkach, czy we wszystkich naraz, na takie, jak potrzebujemy. <clears throat> Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału oraz naciśnięciu dzwoneczka. Wtedy my będziemy mogli Was powiadomić o nowym filmie. To by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.